Generał Sosnkowski obejmuje komendę. trzynastego września rano przyleciał samolotem R W D do odciętych pod Przemyślem oddziałów generał Sosnkowski. Położenie było więcej aniżeli krytyczne. Sam Lwów już od dnia poprzedniego był otaczany przez Niemców. Dowodzenie stamtąd oddziałami było zupełną fikcją, niemożliwością. Należało przegrupować rozproszone siły, odciążyć Lwów, odtworzyć nieistniejący front. Sytuacja trzynastego września rano, w chwili przylotu generała Sosnkowskiego, była taka. Dywizje czterdziesta piąta i czterdziesta czwarta, siedemnasty Korpus, miały w tym dniu wyraźnie przeskrzydlający kierunek na Radymno. Od zachodu nacierają na wprost na szczupłe siły polskie. Pierwsza i siódma dywizja piechoty, Korpus Bawarski. Od południa, od Sanu, zagęściła się druga dywizja górska, a ta zmotoryzowana dywizja od północy. W niepowstrzymanym pędzie przelewała się przez Radymno i Jaworów, skąd poszła prawdopodobnie na Rawę Ruską, częściowo zaś na Lwów. Oddziały wydzielone z pierwszej i siódmej dywizji piechoty niemieckiej z elementami pancernymi zostały wysłane koncentrycznie na Łętownię w celu odcięcia odwrotu własnej dywizji piechoty. A więc i wschodni, dotychczas jedyny wolny kierunek, jest zamknięty. W tej sytuacji jedenasta dywizja musiała wytrwać pod Krzywczą cały pełny dzień, odpierając dwukrotnie natarcie nieprzyjaciela od zachodu i południa, ponosząc dość poważne straty od jego artylerii. Najdotkliwiej odczuła te straty artyleria piechoty czterdziestego ósmego Pułku Piechoty, tracąc na punkcie obserwacyjnym dowódcę plutonu porucznika Makowskiego, dwóch podoficerów i dwóch telefonistów. Ale straty nieprzyjaciela były niewspółmiernie wyższe.
Znakomite punkty obserwacyjne, dające bardzo głęboki wgląd, ułatwiały żniwo naszej artylerii. Dowódca artylerii dywizyjnej, pułkownik Gruziński, dowódca jedenastego Pułku Artylerii Lekkiej, pułkownik Optułowicz, dowódcy Dionów, major Lorenz i Ostrowicz oraz wszyscy dowódcy baterii stale na swych punktach wydają rozkazy ogniowe i walą, walą, aż się ziemia trzęsie, a powietrze drga, aż drzazgi lecą z samochodów i transporterów, czołgów, motocykli, dział i działek niemieckich, aż łamią się i coraz bardziej rzedną kolumny, kolumienki i tyraliery piechoty nieprzyjaciela. Króluje nad tym ogniem artyleria ciężka, jakby chciała się odwdzięczyć za przyjęcie jej osamotnionej sieroty, porzuconej przez kogoś w Baryczu, do składu jedenastej Dywizji Piechoty. Czego nie zmogły działa, zniszczą własne karabiny maszynowe z bliższej już odległości. Pod wieczór położenie pogorszyło się na lewym skrzydle, gdzie udało się Niemcom wtargnąć w nasze ugrupowania i zagrozić artylerii. Przeciwuderzenie, przeprowadzone natychmiast, odrzuciło wroga z powrotem za San. Nie było już ani chwili do stracenia. Trzeba było szybko odrywać się i nocą przedrzeć do Przemyśla. Ledwie straż przednia spłynęła z gór krzywieckich, gdyż straż tylna jeszcze walczyła na dotychczasowych stanowiskach, przyszła wiadomość od oddziału rozpoznawczego czterdziestego dziewiątego Pułku Piechoty od porucznika Buryły, że droga jest przez Niemców zamknięta pod Łętownią. Łętownia leży o siedem kilometrów od Przemyśla. Pułkownik Prugar-Ketling ucieka się do polskiego sposobu, jedynego mającego powodzenie w tej wojnie. Każe działom piechoty wyjechać naprzód i strzelać wprost z krótkiej odległości wzdłuż bielejącej w słabej poświacie księżyca szosy na błyski karabinów maszynowych i armatek nieprzyjaciela. Kompaniom strzeleckim każe rozładować broń, aby żołnierz nie zalegał strzelając, nie rozpraszał się, aby szlusował jeden do drugiego, każe nałożyć bagnet na broń i nocą uderza. Dywizja przebija się. Zdobywa samochody pancerne, transportowe, motocykle oraz ważne dokumenty wojskowe, z których później generał Sosnkowski może odtworzyć sobie prawdziwy obraz położenia nieprzyjacielskiego na szerszym już froncie i powziąć trafne decyzje na dni następne.
Straty, jak zwykle, w boju nocnym niewielkie. Duch i nastrój świetny, aż się żołnierzom śpiewać chce. Dowódca dywizji pierwszy wjeżdża na most pod Przemyślem wraz ze swoim sztabem. Jest północ. Wróciwszy z Krasiczyna i spod Łętowni, pochylony nad mapami, pracuje w kasynie garnizonowym generał Sosnkowski, dowódca frontu in partibus infidelium, dowódca niezupełnie uchwytnych armii. Przy nim generał Łukowski, pułkownik Demel, pułkownik Wiśniowski. Po ścianie tańczy olbrzymi cień pułkownika Morawskiego. Przez cały dzień słychać było w Przemyślu pomruk ciężkich dział, echa walk pod Krzywczą. Od zmierzchu pod odległą o siedem kilometrów Łętownią wzmaga się kanonada. Generał Sosnkowski coraz odrywa się od map i nadsłuchuje. Jakże tu układać w ciężkim położeniu plany, kiedy się w ręku nie ma nic, a nie wiadomo, czy się dywizja Prugara Ketlinga przebije. Nagle na progu staje pułkownik Prugar Ketling. A dywizja nadciąga. Czoło jej przekracza most. Cieszy się generał Sosnkowski. To jest dywizja, której żołnierz ma za sobą szereg dni walk, który nie dał się rozbić, który miał sukcesy i inicjatywę. Cieszy się dywizjoner Prugar Ketling. Kończy się porzucanie doskonale umocnionych pozycji na rozkaz bez walki. Kończy się bezradne macanie wypadami w ciemnościach nocnych na wszystkie strony świata. Wraz mu generał Sosnkowski się zakrzątnął, znalazł gdzieś na torach dwa wagony amunicji. Lekki jak piórko wychodzi na plac przed kasynem. W ciemnościach prostuje się przed nim jakiś oficer. To oficer łączności kapitan Dudziński. Odbity od swoich oddziałów znalazł bezradną i zagubioną, ale pierwszorzędnie wyekwipowaną kompanię łączności. Objął nad nią komendę i zgłasza się po rozkazy. Kompania zostaje przydzielona do jedenastej dywizji.
Tego dnia i kapitan Dudziński był ucieszony. Miał dowódcę. Niestety, na tej dziwnej wojnie łączność drutowa także nie działała, gdyż każdą z wielkim wysiłkiem nawiązaną linię rwały wybuchy bomb nieprzyjacielskich lub własne tabory, rozpęczniałe nadmiernie przez wlanie do nich strumieni uciekinierów i ewakuowanych. Jak magnes zbiera opiłki, tak potężny krok oddziałów zbiera niedobitki. Dywizja poczęła porastać w różne oddziały, służby, nawet w artylerię ciężką.